Po co nam coraz większe teleskopy i czym tak naprawdę różnią się te dwa okulary o ogniskowych dwadzieścia milimetrów? Czyli dlaczego warto inwestować w okulary o dużych polach widzenia i czy zawsze ma to sens? Każdy miłośnik astronomii z czasem chce mieć coraz większy teleskop. Zawsze można zadać sobie pytanie, a dlaczego i gdzie jest granica zwiększania zwierciadeł, zwiększania średnic refraktorów? Na to pytanie postaram się dziś odpowiedzieć oraz na symulacji pokazać, jak w zależności od wielkości teleskopu, od wielkości średnicy zwierciadła czy soczewki zmienia się widzenie obserwowanego obiektu. Mam nadzieję, że to pozwoli Wam zadecydować, jaki chcecie mieć duży teleskop, czy jest sens dużych teleskopów oraz pokażę wady i zalety dużych zwierciadeł w stosunku do troszeczkę mniejszych ich odpowiedników, bo nie zawsze duże zwierciadło, nie zawsze duży teleskop będzie najlepszym wyborem. To jest uwarunkowane wieloma czynnikami. Oczywiście, im większy teleskop, tym będziemy mieli lepsze obrazy. Ale są pewne granice, których nie powinniśmy przekraczać z bardzo wielu różnych powodów, nie zawsze od nas zależnych. I o tym dzisiaj w odcinku, a także dlaczego warto inwestować w okulary o dużym polu i czym to pole tak naprawdę przekłada się w obserwacjach astronomicznych. Mam nadzieję, że temat interesujący nie tylko dla tych, którzy stoją przed wyborem swojego pierwszego teleskopu, ale również tych, którzy zastanawiają się, czy go zmieniać i jakie okulary kupować. Nie dziś nie jakiego rodzaju, ale czy warto inwestować w okulary o dużych polach widzenia. Przede wszystkim na początku musimy odpowiedzieć sobie, po co w astronomii stosuje się duże średnice zwierciadeł czy duże średnice obiektywów w refraktorach. Przede wszystkim większa zdolność zbierania światła jest wprost proporcjonalna do wielkości zwierciadła. Im większa średnica zwierciadła, tym więcej światła może ono zebrać, co pozwala na obserwację słabszych, co za tym idzie bardziej odległych obiektów.
które byłyby niewidoczne przy pomocy mniejszych teleskopów, teleskopów o mniejszych średnicach. Kolejna bardzo ważna rzecz to wyższa rozdzielczość kątowa. Średnica zwierciadła wpływa na zdolność rozdzielczą teleskopu, czyli możliwość dostrzegania drobnych szczegółów na obserwowanych obiektach. Kolejna rzecz, lepsza jakość tych obrazów. Zarówno w astrofotografii, jak i w obserwacjach wizualnych większe teleskopy pozwalają na uzyskanie wyraźniejszych i bardziej szczegółowych zdjęć obiektów, szczególnie głębokiego nieba. I ostatnia rzecz, wykrywanie ciekawych obiektów, obserwacja obiektów, o których moglibyśmy nawet nie wiedzieć, gdybyśmy posługiwali się tylko małymi teleskopami. Duże teleskopy są wykorzystywane do precyzyjnych pomiarów jasności gwiazd, umożliwiają dzisiaj wykrywanie egzoplanet. Ja wiem, że nie jest to dziedzina amatorskiej astronomii, ale duże teleskopy są w dzisiejszych czasach koniecznością, abyśmy sięgali coraz głębiej, coraz dalej. Dlatego zarówno amatorzy, jak i zawodowcy, małe obserwatoria, jak i olbrzymie obserwatoria światowe sięgają do coraz większych zwierciadeł. Dziś chciałbym się dużo bardziej skupić na obserwacjach wizualnych niż na astrofotografii, dlatego mniej więcej powiem, co widać przez jakie teleskopy. Oczywiście to tylko takie sugestie, dlatego że bardzo wiele zależy od warunków, w jakich obserwujecie, od jakości nieba i, co bardzo ważne, również od kondycji waszego wzroku. Te wszystkie elementy wpływają na to, co widzicie i jak widzicie w teleskopach. No ale zacznijmy od tych teleskopów małych, powiedzmy o aperturze pięćdziesiąt do osiemdziesięciu milimetrów. Będziemy oczywiście widzieć większość obiektów Układu Słonecznego, Księżyc, Jowisz, pasy jowiszowe, cztery podstawowe księżyce odkryte przez Galileusza, Saturn, oczywiście wraz z jego pierścieniami. Jasne gromady gwiazd i niektóre mgławice M czterdzieści dwa, M trzydzieści jeden. Jeżeli będziemy mieli już teleskop w granicach sto do stu trzydziestu milimetrów, oczywiście będziemy widzieli to samo, co w mniejszych, co jest logiczne, ale z większą ilością szczegółów. Przy takich teleskopach zobaczymy już wielką czerwoną plamę. Możemy pokusić się o obserwację przerwy Cassiniego w pierścieniach Saturna. Piękne widoki zaczną się w gromadach kulistych, na przykład w M trzynaście, M trzy. No i coraz lepsza widoczność kultowych obiektów jak M trzydzieści jeden, M czterdzieści dwa.
Bardzo popularny rozmiar teleskopów, czyli sto pięćdziesiąt do dwiustu milimetrów. To już naprawdę przegląd prawie wszystkich elementów, które są dostępne dla miłośników astronomii. Co ciekawego, w takich teleskopach możemy już pokusić się o y, rozpoznawanie niektórych struktur y, w galaktykach, czyli na przykład M pięćdziesiąt jeden Wir już zacznie pokazywać swoją pełną krasę, M pięćdziesiąt siedem zacznie być całkiem dobrze widoczna. Kolejny, kolejne średnice, kolejne możliwości, czyli powiedzmy teleskopy dwieście pięćdziesiąt do trzystu milimetrów. Tu już naprawdę zaczniemy widzieć dużo szczegółów i w mgławicach, i w galaktykach. Możliwość zobaczenia już w pełnej krasie na przykład M pięćdziesiąt siedem wraz z jej centralną gwiazdą. Większa ilość galaktyk, szczególnie gromady w Pannie w takim teleskopie będą prezentowały się wspaniale. Więc jak łatwo zauważyć, im większa średnica zwierciadła, im większa apertura naszego teleskopu, tym ten wszechświat, to nasze niebo staje się coraz bardziej ciekawe. Ale czy zawsze zwierciadła o bardzo dużej średnicy są dobrym wyborem? O tym zaraz. Jak wcześniej pokazałem, duże teleskopy mają wiele zalet. Ale duże zwierciadła mają również wady, o których musimy zdawać sobie sprawę. Przede wszystkim duża zwie-, duże zwierciadła będą miały większą wagę i, co za tym oczywiście idzie, większe rozmiary teleskopów. Duże lustra są ciężkie, będą wymagały dużo solidniejszych montaży, co utrudnia znacznie ich transport, przechowywanie i obsługę. Newtony o y, średnicy zwierciadła trzysta milimetrów mogą ważyć już w granicach trzydziestu kilogramów. Wraz ze wzrostem średnicy zwierciadła zwiększa się wrażliwość na warunki atmosferyczne. Większe teleskopy będą bardziej podatne na seeing, co w rzeczywistości może ograniczyć jakość naszych obserwacji. Kolejny element to to, iż duże zwierciadła będą chłodzić się znacznie dłużej niż małe, co znowu spowoduje to, iż więcej czasu będziemy musieli przeznaczyć na przygotowanie do obserwacji, bardzo często niż na samą obserwację. Co za tym idzie, nie zawsze zwierciadła duże będą dobrym wyborem, szczególnie jeżeli mieszkacie w, y, miejscach, gdzie jest znaczne zanieczyszczenie światłem. Jeżeli będziecie obserwowali z balkonu, jeżeli będziecie chcieli z tym teleskopem gdzieś jeździć, weźcie pod uwagę również wady dużych zwierciadeł. Dlatego zwierciadło należy wybrać optymalnie do swoich potrzeb miejsc, z których obserwujecie i warunków, w jakich obserwujecie. Pamiętajcie, im większe zwierciadło, tym większe wrażliwości i na atmosferę, i większe kłopoty z utrzymaniem w prawidłowej konserwacji oraz obsłudze takiego teleskopu. A jak zmienia się to, co widzimy w naszych teleskopach wraz ze wzrostem średnicy zwierciadła, zobaczycie na symulacji. Jest to symulacja, która mniej więcej oddaje to, co widzicie przez dany teleskop. Tutaj podczas symulacji zastosowałem okular o polu sześćdziesięciu stopni. Zmienia się tylko i wyłącznie średnica zwierciadła. A o tych polach okularów zaraz w następnej części.
Skoro już wiemy, jak zmienia się nasz obraz i to, co obserwujemy w zależności od wielkości zwierciadła, zajmijmy się okularami. Wszyscy szukamy okularów o jak największych polach. Również jak w zwierciadłach, nie zawsze jest to dobry wybór.
Generalnie okulary z większymi polami, okulary powiedzmy o szerokich polach, ultra wide i tak dalej, powodują większy komfort obserwacji, ale nie zawsze są wymagane właśnie te duże pola. Wraz ze wzrostem pól bardzo szybko rośnie cena przede wszystkim okularu, gdyż im większe pole, tym wymaga dokładniejszej konstrukcji, dokładniejszej optyki, no i co za tym idzie, cena rośnie diametralnie. Nie do wszystkich obserwacji będziemy potrzebowali okularów o szerokich polach. Przede wszystkim yy, chciałbym odesłać Was do odcinka, w którym bardziej szczegółowo zajmowałem się polami okularów. Można tam sobie yy, poszukać i odszukać informacji, co to są pola widzenia okularów, tak zwane pola rzeczywiste i pola pozorne. Yy, Dziś chciałbym się raczej zająć tym, czy zawsze duże pole ma sens. Generalnie, im większe pole widzenia, tym lepsza obserwacja. Więc po... zbierzmy informację, dlaczego warto stosować okulary z dużymi polami. Przede wszystkim większy komfort obserwacji. W szerokokątnych okularach obraz jest bardziej naturalny, mniej klaustrofobiczny. Nie trzeba dokładnie ustawiać oka w jednym miejscu, co zmniejsza przede wszystkim zmęczenie podczas obserwacji. Kolejna bardzo ważna cecha okularów z dużymi polami to łatwe śledzenie obiektów. Przy dużych powiększeniach obiekty bardzo szybko uciekają. Jeżeli pole widzenia mamy malutkie, jeżeli mamy montaż bez systemu śledzenia, no to te obserwacje naprawdę są bardzo trudne i wcale nie są takie komfortowe. Co za tym idzie, jeżeli będziemy mieli większe pole widzenia, to dłużej dany obiekt będziemy widzieć w tym polu. Kolejna sprawa to obserwacje dużych obiektów. I tutaj dochodzimy do tego, czy zawsze duże pole ma sens. Jeżeli to będą obiekty o dużych polach, typu szerokie mgławice, M trzydzieści jeden i tak dalej, i tak dalej, im większe pole, tym będziemy widzieć większą część tego obiektu, gdyż w małych polach bardzo często ten obiekt nie będzie się nam mieścił w polu widzenia. Ale jeżeli będziemy obserwować księżyc i planety, to duże pola wcale nie będą wymagane. No i przede wszystkim przy mniejszych polach mamy takie wrażenie, jakbyśmy patrzyli przez dziurkę od klucza. Ten komfort jest dużo, dużo mniejszy. Dlatego generalnie wybieramy zawsze okulary o większych polach. Niestety, jak już wspomniałem, im większe pole, tym będą dużo droższe te okulary. Dlatego jeżeli ktoś skupiać się będzie na obserwacjach planetarnych, na obserwacjach Księżyca, to to pole wcale nie musi być tak olbrzymie, jak przy obserwacjach obiektów głębokiego nieba.
Chciałbym również wspomnieć o wadach. Tak, bo również okulary z dużymi polami mają wady. Jedna, zdawałoby się prozaiczna wada, to waga tych okularów. Okulary topowe o polach około stu stopni są przede wszystkim bardzo ciężkie, co również musimy wziąć pod uwagę przy doborze sprzętu. Cenę już nie będę nawet wspominał. Okulary powyżej osiemdziesięciu dwóch stopni bywają również problematyczne, gdyż nie zawsze współpracują dobrze z wszystkimi teleskopami. Przy takich szerokich polach bardzo często mamy duże zniekształcenia na brzegach. I nawet topowe okulary potrafią mieć komę czy astygmatyzm. Wymagają bardzo dobrze skorygowanych teleskopów, szczególnie Newtonów. Te teleskopy muszą być bardzo dobrze skolimowane, aby żadna z wad optycznych nie występowała podczas obserwacji. Oczywiście bardzo dobre topowe marki to okulary praktycznie pozbawione tych wad, ale o tych wadach, które mogą wystąpić w troszkę gorszej jakości optyki, należy wspomnieć. Jak zawsze ulubione tabelki z podsumowaniem wad i zalet zarówno dużych, jak i małych pól widzenia w okularach. Oczywiście, jak zawsze podkreślam, że jest to tylko i wyłącznie wskazówka. Okulary bardzo różnią się w zależności od typu, w zależności od producentów, w zależności od jakości ich wykonania i tak dalej, i tak dalej. Tutaj dziś rozmawiamy tylko i wyłącznie o jednym z parametrów, czyli o polu. Równie ważna będzie konstrukcja, równie ważna będzie średnica i tak dalej, i tak dalej. Ta tabelka przedstawia tylko wady i zalety małych i dużych pól widzenia. Jak widzicie, każdy ma swoje plusy i minusy. Myślę, że dobrym pokazem, dobrą symulacją również będzie pokazanie jednego z obiektów, które często obserwujemy, w zależności od pól, jakie posiadają okulary. Tutaj będzie zmieniało się jedynie pole, cały czas teleskop o średnicy ośmiu cali pozostaje niezmienny. Więc zobaczcie, jaki wpływ ma zwiększanie pola widzenia okularu na ten fragment nieba, który będziemy obserwować.
Dziś tak bardzo ogólnie o zwierciadłach i ich wielkości, o okularach i ich polach, ale mam nadzieję, że taka symulacja zarówno zwiększania zwierciadeł w teleskopach, jak i zwiększania pól widzenia w okularach pomoże Wam w lepszym doborze i optymalnym doborze sprzętu do Waszych potrzeb. Pamiętajcie, że nie zawsze to, co największe, będzie Wam potrzebne. Nie zawsze bardzo duże pole widzenia będzie konieczne do tych obserwacji, które będziecie chcieli przeprowadzać. Oczywiście nikt z nas nie posiada jednego okularu, lecz ich zawsze jest kilka. Z teleskopami już jest troszeczkę inaczej. Zachęcam, żebyście się zastanowili przy wyborze sprzętu. Zachęcam również, żebyście pogłębili, gdyż dzisiaj tylko naprawdę leciutko pokazałem, jaki ma wpływ zwiększanie zwierciadeł czy zwiększanie pól w okularach. Tutaj naprawdę jest to tylko jeden z czynników, który ma wpływ na jakość widzenia i na jakość obserwacji, jakie prowadzicie. Zachęcam do sprawdzania przed zakupem, zachęcam do sprawdzania, do testowania, no i jak zawsze zachęcam do subskrypcji kanału. A tych, którzy są w stanie wesprzeć, zachęcam do wsparcia na Patronite. Mam nadzieję, że dzisiejsze symulacje, dzisiejsze przedstawienia pomogą Wam w wyborze, doborze sprzętu i cóż, do zobaczenia pod ciemnym, pięknym, nocnym niebem. Radosław Ambroży, moja astronomia kropka p l.